Hej, z tej strony Henkiel. Dzisiaj unboxing kostki moyu aolong. Tutaj gdzieś chyba to pisało. O, aolong pisze. No, poleca Felix Zemdex, więc ciekawie. No. No i bierzemy się za otwieranie. Jeszcze zrobię tutaj krótkie porównanie do kostki moyu Weilong V1, bo jestem bardzo ciekawy, co się zmieniło. Otwieramy. O, standardowo instrukcja. Z góry Was przepraszam, że to nie było w jakiejś paczce albo coś takiego, ale wcześniej otwarła moja koleżanka. Znaczy nie samą kostkę, nie same pudełko, tylko ogólnie paczkę otwarła. Dobra. Naklejki bardzo fajne, już na pierwszy rzut oka. Są tutaj takie wyprofilowane jakby. I ogólnie fajnie się to prezentuje. No i kostka ma fajne logo. Dobra, więc wymiary. Czy są takie same jak moyu Weilong ma takie same, identyczne. Dobra. No więc teraz chyba pozostało nam sprawdzić, jak się kostka porusza. Dobra, uwaga, pierwsze ruchy. O kurde, ale śmiga. Powiem wam, że kostka jest trochę sucha, ale ma bardzo przyjemny feeling. I zakręty. Słyszałem, że dobrze ścina właśnie. 50 stopni, spróbujemy. O, zetnie. O kurde. Kostka ścina z każdego stopnia. Drugą stronę. Więcej niż połowa klocka. No, więc całkiem fajnie. Jeszcze zobaczymy sobie tylko budowę, ale to jeszcze zrobię jedno ułożenie, zanim przejdziemy do budowy. Trochę lamerskie ułożenie. Dobra. Nie wiem, czy widać, że jest niebieski krzyżak. No jak zawsze. Zresztą narożnik. Dużo się zmieniło w porównaniu do kostki moyu Weilong V1. Całkiem dużo.
Krawędź też się zmieniła. To jest, wydaje mi się, większa nieco. Dobra, złożę kostkę. No. Więc z unboxingu to by było na tyle. Serdecznie Wam polecam tą kostkę, bardzo dobrze się porusza. No i zastanawiam się, czy to nie będzie moja główna kostka, ponieważ kostka Shengshu Aurora już jest trochę stara, już jest ma bardzo dużo ułożeń i trochę jest nudna już jak dla mnie. Więc dzięki za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i na razie.